Nikt nie powstrzyma śmierci.
Dobry dzień. To jest pechowy trzynasty odcinek z Diablo trzy Reaper of Souls. Mówię, że pechowy, ale tego nie wiem, ale pewnie zginiemy kilka razy. Nie no, w takie zabobony to ja nie wierzę, mówiąc szczerze. Nawet się zrymowało. Kurde, ten materiał nagrywam ciągiem. Nie czułem się na siłę, żeby nagrywać tyle materiału naraz, ale dobra. Czy nie czułem się ja i moje gardło? Ale dużo nie mówię. Na nieszczęście zapewne. Dobra, goblin na powitanie. Jesus. Nie, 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 nie. Uff. Strasznie ucieka. I jak nim bić czarodziejką, która musi stać w miejscu, żeby tłuc? To mi się nie podoba. No ale na szczęście się udało go zabić. To tylko ekspercki poziom. Dobra, jesteśmy wciąż na tych moczarach, czy tam ścieżce utopców, gdzie szukamy Adri i teoretycznie moglibyśmy już wejść ją dawno, a pewnie zabić. Ale jak mówię, przechodzę dokładnie tą mapę i akurat tak wychodzi, że jest sporo terenu, który można eksplorować.
Ci wrogowie promieniują dziwną magią. Wracam do zdrowia.
Bałem się, że w jakimś tam wcześniejszym odcinku powiedziałem źle numer. To oczywiście ma małe znaczenie, bo tak się zdziwiłem, że to już trzynasty. Ale no, tyle materiału nagrywam naraz praktycznie. To całkiem szybko idzie. Szybko idzie. Idzie wolno, bo żeby z piątego aktu nagrać tyle materiału, to jest dziwne. Myślę, że wyjdzie ponad dwadzieścia odcinków, ale nie mam w sumie pojęcia, jak daleko jesteśmy.
To przejście nie prowadzi do Korvusu.
Mapy zostało jeszcze trochę do przejścia. I żeby chociaż trochę skrócić Tą całą grę. Chyba tych wszystkich przejść nie będę sprawdzał, bo jedno z nich pasuje. A jest ich cztery. Nie wiem, czy one są długie i rozległe. Myślę, można byłoby jedno sprawdzić, ale nie wiem, nie wiem. Może sobie to odpuścimy.
Lea by to zrozumiała.
Cztery? Cztery.
Bardziej niż zemsty potrzebujemy odpowiedzi.
Może sprawdzimy jedno z tych podziemi. Chyba że natrafimy na jakieś żółte przejście, tak to nazwę. Wtedy nie będziemy wchodzić do żadnych ruin, które są fejkiem.
Zostałam ciężko ranna.
To była kula zdrowia, ale... Dobra.
Odzyskałam zdrowie. Jestem ranna.
Rzucają się jak te z pierwszego aktu. No to te pułapki są denerwujące. Jest tu coś?
Nie tego przejścia szukam.
No to wiem, ale... Ja szukam potworów. Tam na środek pójdźmy, zobaczmy. To jest dosyć ciekawe miejsce. Może jakiś evencik tu jest. Ale nie wiem. Hmm. Chyba robiłem to wcześniej, jak nagrywałem materiał bez obrazu.
Potrzebuję więcej Dopiero czasu. Się rozgrzewam.
No dobra. Robię to w tym czasie? Easy. Pięknie. W ogóle stoję sobie i ja tylko ekspert poziom jest dosyć łatwy.
Jestem tak dobra, że sama się zaskakuję.
Ja za dwa miliony damage'a z Archonta. Naprawdę sporo.
Dwie skrzynki, a legendarnych przedmiotów zero.
Ciekawe, czy moje siostry nauczyłyby się żyć w tych czasach. Z nas wszystkich to ja byłam najbardziej obyta.
Ciężko mi w to uwierzyć.
Naprawdę? Robię wrażenie aż tak zagubionej?
Czyżbyś już zapomniała o incydencie w katedrze?
Wolałabym o tym nie mówić.
Incydent w katedrze? Ue, nie wiem, o co chodzi. No dobra. Nie pamiętam, o co chodzi. Dobra, zobaczmy jeszcze tamten teren.
Twoja odwaga jest inspirująca.
Kolejne wydarzenie. Co my tu mamy? A, to też już robiłem.
Pomocy, błagam!
Eee, badacz.
Co? Ja żyję? Dziękuję ci, ale muszę cię ostrzec. Te bestie roznoszą zarazę. Trzeba je zabić, zanim sprowadzą mur.
Mam Archonta? Mam. Świetnie.
Aby stworzyć eliksir przeciw zarazie, wypatroszyłem jednego ze stworów. Teraz bestie czują na mnie jego zapach, to dlatego atakują.
Nie jestem jeszcze gotowa.
No spokojnie.
Przyjmij to w podzięce. Ja muszę wracać do pracy.
Legendarkę mogłeś dropnąć, no gościu. Z tego co pamiętam, to tutaj robiłem też trochę innego questa na tej mapie, którego chyba teraz nie ma.
Potrzebuję leczenia. To nie to przejście.
Tak jak teraz był ten nekromanta tutaj. Po prostu te mapy generują się różnie i są różne rzeczy na nich. Trzeba byłoby przejść niektóre tereny kilka razy. Bo tu już chyba nic nie ma. Tam jeszcze skoczę, zobaczę. I może pójdźmy od razu do tych ruin. Chyba że wiecie co? Bo tam jest punkt kontrolny. Więc zwiedzimy te, których są złe. I zakończę rozgrywkę w taki sposób, żeby potem móc sobie wczytać w tym właściwym miejscu na punkcie kontrolnym, bo będę chciał zrobić przerwę dłuższą po prostu. Już wyłączyć Diablo i zająć się innymi sprawami. Zatem ciekawi mnie, co jest w tych błędnych przejściach.
I czy są one długie, czy krótkie?
Szaman ciała powstał z krwi wiedźmy Adrii. Z tego powodu jest w stanie korzystać z tej samej magii, co ona i może kierować mocą krwi i ognia. Na szczęście Adria nie ma w
Odkryłem tajemniczą, starożytną księgę, na stronach której zapisano nieprawdopodobną historię.
O Jezu.
Była to opowieść o rasie zwanej Nefalemami, znanymi również jako bogowie, i ruinach ich cywilizacji na zachodzie. Jeśli to prawda, to jak możliwe, że poza tą jedną księgą wszelki ślad po Nefalemach zaginął?
Rozważałem zbadanie prastarych ruin leżących za zachodnią Marchią i wówczas zdałem sobie sprawę, że aż roi się w nich od okropnych skarabeuszy. Oczywiście stworzenia te nie budzą u mnie najmniejszego strachu, ale przez nie moje badania byłyby zbyt czasochłonne. A przecież słynę z mej skuteczności, prawda?
No cóż. Trzy informacje z dziennika praktycznie jednocześnie.
Jestem ranna. Mierz mnie, jestem ranna.
Ale widzę, że tutaj... No nie, nie, nie. Kurde. No jeszcze zginąć na ekspercie. No dobra. Mogę chodzić Archonta.
Jestem tak dobra, że sama się zaskakuję.
Wyprawiliśmy na tamten świat potężnego wroga!
Na tamtym świecie i na salę śmierci, a anioł śmierci przeciwko nam, czyli właściwie na jedno wychodzi? Tak, to trochę śmiesznie.
Pomocy!
Czemu dostaję damage tak niczego? Jakby powiedzieć brzydko. Ej, ten teren jest olbrzymi. Ale są tu dzienniki.
Nie można mnie powstrzymać.
Chyba nie zwiedzimy wszystkich w tym odcinku, ale od kolejnego byśmy chcieli, chciałbym, żebyśmy się posunęli po prostu z fabułą do przodu. Zrobimy tyle, ile się da.
Potrzebuję leczenia. Na nic twoja obrona.
O, no widzicie, pechowy trzynasty odcinek i zginąłem na ekspercie, jak już mówiłem. Przewiduję przyszłość. Niczym jakiś wizjoner.
Jestem ranna.
No Jesus. Dostałem damage szybko. Dużo. Dostaję damage? Dobra, ten Horadrim tankuje, więc jest spoko.
Jestem...
Nie, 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 nie. Noż kurde. O Jezu. Ale jestem smutny z takim ginięciem na ekspercie. Gdzie to mikro? No co tu tak dużo? Jest mały archonta jak na razie.
Nie można mnie powstrzymać.
trzydzieści dziewięć mam już zabity?
Jak myślisz, dlaczego Nefalemom tak bardzo zależało na dochowaniu tajemnic?
Wow. To dużo zwiększa damage przecież. Nieźle, nieźle. Czyżbym w tym odcinku wbił level? Bo jest ich naprawdę dużo tutaj. Ale zobaczymy. Co my tu mamy?
Za Nefalemką! Pomóż nam oczyścić nasze miasto z tych przeklętych bestii.
Pomogę, pomogę. Tylko nie mam Archonta, więc nie jest zbyt fajnie. Ale kwestia jest coś rozciągnięte w czasie.
Nasz rodzaj musi trzymać się razem. Przyjmij to za fatygę.
Olśniewająca skrzynka.
Nie mogę podnieść już nic więcej.
Dobra. Idę do miasta.
Muszę wrócić.
Itemy przerobię. Dobra, możemy tłuc dalej tutaj. No dobra. Możemy stłuc dalej tutaj.
Tego nie było w planie, co?
W sumie ciekawe, co jest na końcu, jeżeli to nie jest to przejście.
Nefalemowie nie byli bogami, lecz naszymi przodkami, obdarzonymi niezwykle długim życiem, magią i zdolnościami dalece wykraczającymi poza nasze. Byli jednak ludźmi. Zastanawia mnie, czy te stronice kryją klucz do ponownego poznania ich potęgi.
Czyli to nie byli zwykli ludzie.
Goblin, goblin, goblin. Dużo kamyków zaczyna dropić, naprawdę. Co mnie bardzo cieszy.
Dlaczego tu jest tyle kości? Czy to szczątki nefalemów, czy może innych istot?
Co my tu mamy?
To zdecydowanie nie to wejście.
Aha, czyli tylko tyle. Dobra, to zwiedźmy kolejne przejście, które jest błędne. Dobra, jesteśmy w kolejnym przejściu. Pominąłem to, że tutaj przyszliśmy, no bo nie było po drodze nic. Zostało wybite wszystko. Mamy tu jakiś ewencik. Fajnie.
Na nic twoja obrona!
Nie jesteś tą, na którą czekałem, tylko kolejną z chorowitego potomstwa. Nie troskaj się, ulżę twym cierpieniom.
Gdzie ten Kalmor? Może nic tu konkretnego nie ma w tych przejściach, ale ewenciki jakieś są. A że mamy trochę czasu w tym odcinku, to dopiero od kolejnego będziemy robić już właściwe przejście i właściwy odcinek fabularny. To pozwoliłem sobie na jeszcze zwiedzenie jednego. Dobra, gdzie jest ten cały Kalmar? Tam się pokazuje na mapie, <laughs> dobra.
Jesteś silniejsza niż sądziłem. Czyżbyś była wybrańcem?
No chyba jestem.
Żyję, odkąd wszystko się zaczęło. Pokonaj mnie, bym wreszcie mógł spocząć.
Nie ma problemu. Gdzie go chciało?
A dużo tych szkieletów tutaj przyzywa. Aż, prze aż przejść nie można. No. Dobra. Zawsze jak nagrywam odcinek, to jestem
Poprowadzę krucjatę, aby zanieść światło Zakarum pogańskiemu zachodowi. Tu na wschodzie potęga Zakarum słabnie, lecz nasza wiara odrodzi się na zachodzie. Silniejsza i potężniejsza niż kiedykolwiek. Lecz moim prawdziwym celem jest odnalezienie nefalemskiego miasta Corvus i odkrycie jego tajemnic. Dopnę celu.
Gdy patrzę na nasze osłabione potomstwo, ogarnia mnie wściekłość. Zabicie ich byłoby miłosierdziem, lecz nie potrafię się na to zdobyć. Muszę odszukać kogoś, kto temu podoła, zanim niekończące się dni doprowadzą mnie do obłędu.
Do piachu!
naprawdę sporo tych dzienników. O, chciałem powiedzieć, że zawsze jestem chyba blisko tej dolnej granicy czasu trwania odcinka.
Założyliśmy osadę nad zachodnim morzem. Z czasem powstanie z niej wielkie miasto. Teraz, gdy moi ludzie się tu osiedlili, mogę rozpocząć poszukiwania ruin nefalemskiego miasta Corvus. Według księgi znajduje się w tym właśnie regionie.
No dobra. Więc to już nic.
Rozpoczęliśmy przeczesywanie mokradeł w poszukiwaniu ruin Corvusu. Na razie nie ma śladu po mieście. Kamienne bloki porozrzucano na tym cuchnącym
To również nie to.
No nie wierzę. Przerwała mu. Dobra. To tak, ten teren tutaj zwiedziliśmy. I czas pójść do tego właściwego przejścia, które jest na dole. I tam będzie punkt kontrolny. Więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. To było naprawdę kilka długich odcinków, w których nie zrobiliśmy nic oprócz bicia levelu i zdobywania przedmiotów, które i tak nam się nie przydadzą, ale już w następnym odcinku zrobimy coś związanego z fabułą. Może nawet zabijemy Adrię, więc dzięki za obejrzenie. Zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Pozdro.